You make me nervous. I think I might be hooked on you. I love the things you said to me, it seems like
Dzień dobry, w nowym vlogu jedziemy do Centrum Nauki Kopernik. Jest z nami oczywiście ciocia, nasz przewodnik. Jak widzieliście, zapłaciłyśmy za bilet całodobowy do strefy pierwszej i drugiej 39 zł. Jeden był ulgowy, jeden był normalny. Więc tak to wygląda. Nie pamiętam, ile kosztował całodobowy do jednej strefy. Niecałe 30 chyba. Nie, nie, my jeszcze nie wysiadamy. My jedziemy do końca chyba. Tym?
Nie, do dworca centralnego.
Nie do końca. Do dworca centralnego. Później mamy przesiadkę, słuchajcie, do autobusu. No i potem Centrum Nauki Kopernik gdzieś tam będzie w pobliżu. Ciocia wszystko wie. No, także Nadunia, jak się podoba w tramwaju? Lepiej niż w autobusie? <laughs>
you like me too. We can take it slow, make sure we do this right. Canceled all my plans to be with you tonight, tonight. So just sit
Je, mamy nasz autobus! Dotarłyśmy na miejsce i teraz tak, kochani, jeżeli wybieracie się do Centrum Nauki Kopernik, to koniecznie wcześniej wchodzicie sobie na stronę, zakładacie tam konto i wybieracie, czy chcecie wejść na wystawy, czy też do palmiarni, czy zobaczyć jeszcze jakieś, ja nie wiem, to są jakieś pokazy, słuchajcie, i za, wiecie, każdą z tych rzeczy po prostu się płaci. Wejście jest na godzinę. O, zaczyna tu coś grać. Wejście jest na godzinę, wybieracie sobie po prostu idealną porę dla Was. No i tak jak mówię, zróbcie to szybciej, dlatego że w dniu, w którym tu będziecie i gdy będziecie chcieli kupić akurat bilet, może się okazać, że ich nie ma, no bo po prostu głównie tutaj, jeśli chodzi o bilety, to jest sprzedaż internetowa. Także kochani, my mamy na 12:20 i jesteśmy praktycznie idealnie. Jeszcze mamy chwilkę czasu nawet.
with me, talking to the night until the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go, come closer next to me. Trying to find another way to say this, but I think we were meant to be. You make me anxious.
I think I might be stuck on you. I love the things you did for me, for me. It seems like you're dropping clues. There's no need to rush, so let's just take our time.
Jesteśmy w domu i kochani, tak się śmiałyśmy, bo o mały włos pojechałybyśmy po prostu dalej, dalej, dalej. Nie wiem ile byśmy miały wtedy do mieszkania. Trochę.
Nie, byśmy kawałek przeszły, tylko że inną trasą byśmy wróciły, po prostu.
O. <laughs> Tak się zagadałyśmy, bo już wiecie, zmęczone, już coś byśmy zjadły i zaczęłyśmy dyskutować.
Głodne, tak.
Gotowałyśmy w myślach, tak, dyskutowałyśmy, co zjemy, jak zjemy, wiecie, a nagle kierowca postanowił się zatrzymać, przerwał nam po prostu rozmowę.
Gotować, tak. <laughs>
<laughs> Także no, było ciekawie. W każdym razie, kochani, co do Centrum Nauki Kopernik, powiem Wam tak. Jeżeli macie młodsze dzieci niż Nadeńka, a jak wiecie, ona w sierpniu kończy 6 lat, to moim zdaniem jest właśnie zbyt szybko, żeby się tam z nimi wybrać. Uważam, że właśnie takie dzieci jak ona i im tylko starsze, tym lepiej, bo naprawdę dla maluchów jest taka strefa dla dzieci do lat 5, ale ona jest bardzo mała w porównaniu jakby do, wiecie, wszystkich tych atrakcji, dlatego no powiem Wam szczerze, że Nadusia dwie, jakby, jeżeli mam to, wiecie, obrać w jakąś skalę, no to 2/3 atrakcji w ogóle ją nie zajmowały. Także, no wyobraźcie sobie, i tak po prostu przechodziłyśmy i ona to, no bo to tam, wiecie, prawa fizyki i tak dalej, i tak dalej. Ona totalnie niektórych rzeczy jeszcze nie rozumiała, nie wiedziała. Najciekawsza sprawa, jest tam taki robot właśnie jakby na wzór Mikołaja Kopernika, wiecie, jego uroda i wszystko. I on tak przestraszył Nadusię, że chciała uciekać od razu piętro niżej, bo powiedziała, że to jest... No i powiem wam, że naprawdę trochę creepy ten <laughs> robot wyszedł, także fajnie, ale słuchajcie, nie jest to jakiś taki cel sam w sobie, gdzieś przy okazji i tak dalej, natomiast, no tak jak mówię, głównie ze starszymi dziećmi. Nadeńka widziała odwiedziny dziewczynek z kanału Trojaczki TV właśnie w Centrum Nauki Kopernik i bardzo jej się spodobało, ale tak jak mówię, głównie stała przy tych atrakcjach, które gdzieś tam, na które gdzieś tam we vlogach u dziewczynek zawiesiła oko. A tak to, no naprawdę, nie dużo czasu nam tam zeszło.
A ja sobie zamawiam psi patrol.
I zamawiamy Psi Patrol, no bo co się wydarzyło w Centrum Nauki?
Zgubiła mi się suma.
Pamiętacie naszą wczorajszą maleńką Zumę, którą Nadusia kupiła z pojazdem? Gdzieś ją zostawiła tam przy atrakcjach i już nie znalazłyśmy, także na pewno ktoś się nią zaopiekował, tak? No i teraz w ramach, no wiecie, zadośćuczynienia, <laughs> jakbym to ja była temu winna, muszę zamówić ekipę figurek, tak? Bo tutaj, słuchajcie, właśnie na Allegro znalazłyśmy, zaraz Wam pokażę, Naprawdę cały zestaw figurek plus panią burmistrz z ładnego materiału.
I z ładnej gliny.
Zaraz Wam pokażemy, 27 zł.
Jest pani burmistrz, Ryder, Everest.
A w smyku za ten pojazd zapłaciłam jakieś 80. O, zobaczcie, wpisałam tylko figurka Psi Patrol i takie coś nam wyskoczyło. Nie będę podawać Wam linku, bo jak wiemy, kiedy sprzedawca zauważy ruch u siebie, to podnosi cenę, także lepiej wpiszcie sami, tak jak mówię, 27 zł taki zestaw, tak? Dla fanów Psiego Patrolu. No tak jak mówię, na dusi wróciło. Tutaj nie mamy takich figurek. W domu też chyba nie masz takich, prawda? Takie masz większe, dedykowane jakimś tam pojazdom.
Nie mam.
No więc będzie tutaj, zobaczcie, o.
I nie mam takiego, i nie mam pieska Zuma.
Aha, no tak, no Zumy teraz nie masz, bo się nam zgubiła.
Ani Chase'a.
Dobrze. Co mama je na obiad, na deńko? Co to tutaj takiego?
Zupę.
A z czego? Z kiszonych, o.
Ogórków.
Tak jest. Wczoraj Wam już nie pokazałam skończonej, bo późno się ugotowała, więc o, dzisiaj proszę bardzo, cała miska zupy. Zobaczcie, kochani, tutaj powstaje pasta jajeczna. Mamy jajka.
Twaróg.
Tak, trochę twarogu, w zasadzie nie twarogu, a zobaczcie takiego serka wiejskiego.
Grani tak zwany, tak.
No, niestety w Żabce dzisiaj nie było twarogu, przyprawy. Ojej, jakaś taka
Jakaś taka arabska mieszanka była, do tego czosnek, cebulka mała. I zaraz będziemy dodawać jeszcze szczypiorek.
szczypiorek.
Majonezu troszeczkę też daliśmy. I to wszystko.
I to wszystko. No, także kochani, zobaczcie, i będzie na kanapeczki jak znalazł. Jeszcze, kochani, powstał twaróg na kanapki, ale niestety nie miałyśmy właśnie twarogu, tylko tak jak Wam pokazywałam ten serek wiejski, więc konsystencja jest dość rzadka, ale będzie super.
No.
Mamy tu rzodkiewkę, szczypiorek oczywiście, sól, no i voilà. Jestem, kochani, już po domowemu. Przebrałam się, bo usiadłam do montażu, dlatego okulary, a ja w ogóle, patrzcie, o, jak noszę duże okulary, to zaraz mi zostają ślady i te ślady mi się kilka godzin utrzymują, więc już nie będę Was tym czerwonym nosem tutaj straszyła. I kochani, biorę sobie przekąskę. Będę po raz pierwszy próbowała ten batonik Dar. Angelika strasznie chwalił siebie na kanale, także ja zobaczę, czy smaczne. I jak smaczne, no to wiecie, też będę chętnie kupować. One są z ciemną czekoladą. Angelika natomiast zażyczyła sobie Grześka, więc już przygotowałam. Ona też tam coś, słuchajcie, nagrywa, także ciężki żywot, musimy się rozstawiać po pomieszczeniach, żeby każda mogła coś nagrać. Także no, wesoło mamy. Dobra, bierzemy się za nasze niezdrowe przekąski i pokażę Wam jeszcze tylko, jak fajnie tutaj Angelika przygotowała takie inne słodkości dla nas. Sekundę, muszę się odwrócić. O, proszę bardzo. I ten słój z białymi chrupkami tutaj przed momentem służył mi jako statyw. Staliście tutaj, moi drodzy. A więc tak, patrzcie, to kupiła w ogóle razem w zestawie, w takim kartoniku i szalona segregowała. Czujecie to? Segregowała po prostu te kulki na białe i na ciemne.
Więc tak, a tutaj mamy jeszcze, zobaczcie, ptasie mleczko. Ale wiecie, jak to jest, to co stoi na zewnątrz, to się opatrzy, więc trzeba pogrzebać po szafkach. No i właśnie wziąć sobie jakieś takie inne smakołyki. A tutaj jeszcze, o, zobaczcie, ze mną przyjechały do Angeliki dwie rzeczy z mojego sklepu. I zobaczcie, mamy tutaj oczywiście worek na pieczywo, który cały czas Wam mocno polecam. Angelika też piecze swój chleb, dlatego tak pomyślałam, że idealnie jej się przyda. No i szczotka, ta nasza najnowsza do masażu ciała. No właśnie, mnie nie ma fizycznie, kochani, w domu i przy magazynie, ale paczki wyjeżdżają, paczki wyjeżdżają, więc naprawdę możecie zamawiać. No może, słuchajcie, nie będzie to tak ekspresowo, jak ja bym, wiecie, tego dopilnowywała, ale i tak naprawdę staram się, żeby były jak najszybciej u Was, więc zapraszam. Sklepik cały czas funkcjonuje, nie ma urlopu, nie ma wolnego.
Dropping everything 'cause you're stuck on my